Witam ponownie. Zauważyłem kolejny wyciek tutaj na tym sworzniu przednim. Właśnie tutaj odkręciłem te cztery śruby. Zaraz tutaj wyjmę ten sworzeń, ale zanim to uczynię, muszę tutaj ten drążek kierowniczy odkręcić. No i oczywiście przedni napęd tutaj od niego. Zaraz się tym zajmę i zobaczymy, jakie tu simmeringi, może jakiś o-ring jest tutaj, ponieważ z tamtej strony mam wyciek. Tutaj na przodzie mamy simmering, <clears throat> za nim są takie wkładki mosiężne. Widzimy rowek do smarowania. Ten simmering ma wymiar 30, 42 na 7. Idealnie kupiłem takie same. Simmering ciekł po tej stronie, jednak wymieniam po obu stronach. Dwa simmeringi kosztowały 5 zł. Tutaj na tym sworzniu nie widzę żadnych ubytków, więc nie ma mowy o żadnym tutaj luzie na tym sworzniu. Zamontowałem już po drugiej stronie ten simmering i teraz się przymierzam do włożenia tego przedniego mostu. Jeżeli mamy możliwość kogoś poproszenia o pomoc, trzeba skorzystać z tej opcji, ponieważ możemy troszeczkę tutaj nabałaganić, tak jak ja. Spróbuję teraz przednim mostem po prostu wjechać pod ciągnik i tutaj siłowniczkiem sobie opuszczę i spróbujemy, jak nam się tutaj zamontuje. Nie jest to trudna operacja, ale naprawdę tutaj ten wyciek, ja nienawidzę wycieków. Kosztowało mnie to 5 zł, no i z godzinę tej pracy, ale warto jest naprawdę. Witam, traktorek już ukończyłem jego naprawy. Kupiłem dzisiaj pokrowiec na siedzenie, ładnie się to prezentuje. Kupiłem także nowy akumulator 70 Ah firmy Exide. Bardzo dobry akumulator. Tutaj miałem przerwany przewód plusowy. Wymieniłem go 25 mm kwadrat, nowa klema. Bardzo ładnie zapala.
Akumulator 280 zł z przesyłką. Naprawdę polecam. Firma z Warszawy. Najtańszy z najlepszych. O tak, tak to ujmę. Dzisiaj dokupiłem także boksolu. Jest go 18 litrów, ponieważ ja troszeczkę w błąd tutaj wprowadziłem. 17,5 litra to jest bez przedniego napędu i te pół litra w tą przystawkę od przedniego napędu wchodzi, akurat 18 litrów jest poziom maksymalny. Dzisiaj kupiłem także, tutaj zawleczki nie miałem. Nie widzę żadnych wycieków, więc naprawa się udała. Tutaj przy montażu zwróciłem uwagę na naciąg paska. Troszeczkę mi tutaj te przewody wkurzały gumowe, ponieważ tam jeden zacisk nie chciał się zacisnąć. Traktorek ładnie pracuje. Mam nadzieję, że komuś posłuży długo. Dzisiaj też testowałem swój pług wirnikowy. Mam nadzieję, że wrzucę filmik z pokazu, jak on pracował.